Słyszycie? Słucham cię. Co się stało? Masz parcie na szkło, tak? Yo! No cześć, dzień dobry. Witajcie ponownie na moim kanale. Już ściągam te oksy, wiecie, taki wakacyjny żart, dlatego że dziś będziemy mówić o książkach idealnych, moim zdaniem, na lato i na wakacje. Szybki łyczek kawki mrożonej, polecam. Okej, moi drodzy, tak jak mówiłam, dzisiaj polecajki na wakacje, na lato, takie, które są moim zdaniem idealne. Będą lżejsze książki i też mocniejsze, ponieważ ja nie kategoryzuję książek pod kątem pory roku. Owszem, robię to, ale nie tak stricte, bo moim zdaniem do lata pasuje wiele, wiele książek, więc mamy takie lżejsze i mocniejsze tytuły. Także już bez przedłużania pozwolę sobie zacząć od mojego dość niedawnego odkrycia, czyli Gujcio, historii wujka, który jest gejem i bierze pod opiekę dwójkę bratanków, ponieważ tam w ich rodzinie wydarzyła się tragedia i jego bratowa umiera na raka, a brat uzależnił się od środków odurzających i uspokajających, więc jedzie na odwyk i chce właśnie Gujciowi oddać dzieci pod opiekę. No i tutaj jest niebywała rzecz, bo Gujcio jest takim wyluzowanym wujkiem, który nie do końca ma do czynienia z dziećmi, nie wie za bardzo, jak się z nimi obchodzić, ale pięknie jest pokazane to, jak oni nawzajem uczą się różnych rzeczy. To jest bardzo wartościowa książka, która uczy przede wszystkim tolerancji. No ale ten klimat tutaj chyba Florydy czy Kalifornii, już nie pamiętam, ale takiego gorącego rejonu Ameryki. Czuć na plecach, dzieciaki świetnie się bawią nad basenem, sącząc drinki z palemką, nie żartuję, oczywiście bezalkoholowe, ale tak, są tutaj drinki z palemką. No tak jak mówię, moim zdaniem bardzo wartościowa lektura, którą polecam Wam przede wszystkim właśnie na lato. Myślę, że to jest taka książka, która najlepiej wpisuje się właśnie w lato. Hardland, czyli moja niedawna miłość. Nie będę tutaj o niej za dużo opowiadać, no bo jest dla niej poświęcony cały reading vlog. No jednak cała akcja toczy się w trakcie lata w Ameryce w latach 80., gdzie nasi bohaterowie przeżywają swoje nastoletnie lato, wakacje, podziwiają gwiazdy, skaczą z klifów, mają nocne przejażdżki pick-upem i wiele takich innych smaczków. Ale niech Was nie zwiedzie ten wakacyjny klimat, bo jest to dosyć ciężka historia. Jest w niej dużo smutku i nostalgii.
Bo nasz główny bohater sam przechodzi ogromną przemianę właśnie w trakcie tego lata. Musi dojrzeć bardzo szybko. To nie jest spoiler, co teraz powiem, no ale jego mama umiera. No i chłopak musi się zmierzyć z wieloma rzeczami, które do tej pory jakby troszeczkę zamiatał pod dywan, bo nie miał z kim tego odkryć, nie miał z kim tego obgadać, przedyskutować. I w momencie, kiedy on odkrywa siebie troszeczkę bardziej i widzi, w jakim kierunku chce iść, to wyzwalają się w nim takie różne instynkty i nikt go nie znał wcześniej od tej strony, więc to jest naprawdę diametralna przemiana naszego głównego bohatera. No i te wszystkie piękne wartości, bardzo ładny język okraszony jest właśnie tym amerykańskim latem, więc bardzo Wam polecam. Kolejną wakacyjną książką, która też ma miejsce w lecie, jest oczywiście Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Nie mogło tutaj tej książki zabraknąć. Ponownie mamy pick-upa, tutaj, tak jak w Hardlandzie. Historię dwóch chłopaków, którzy poznają się na basenie, są od siebie zupełnie inni, dwa zupełnie inne charaktery, które mimo wszystko bardzo ładnie się dopełniają. Oni się nie odbijają od siebie, ale przyciągają się właśnie i uzupełniają się bardzo ładnie, pozwalają odkryć w sobie nawzajem różne właśnie tajemnice tego wszechświata. No i ten język jest po prostu przepiękny. To jest taka młodzieżówka w stylu literatury pięknej. Na dworze są ogromne roboty ogrodnicze. Jeżdżą motocykle, więc mam nadzieję, że tego nie słychać. Także u mnie na podwórku lato pełną gębą. Bardzo przyjemnie się to czyta, przepłyniecie przez to. Książka warta zabrania ze sobą pod pachę, na piknik, nad morze, gdziekolwiek, albo czytać ją pod gołym niebem, to będzie przepiękne doświadczenie. Może troszeczkę wejdźmy na polskie tereny, czyli Aneta Jadowska, Cud Miód Malina, zbiór opowiadań, z którego aż kipi girl power, moc koźlaczek, rodziny koźlaczków. Wspaniała, przezabawna, moim zdaniem właśnie ona jest taka idealna na lato, jeszcze ta truskawkowa wklejka dodatkowo zachęca do wakacyjnej lektury. Przyjemnie spędzicie czas tutaj z dziewczynami, pośmiejecie się troszeczkę, zwłaszcza z... Boże, już teraz nie pamiętam, jak miała na imię tutaj babcia w tych koźlaczkach, ale to jest taka dziarska babka, po prostu wspaniała jest. Skutecznie poprawi Wam humor, jeżeli słońce niewystarczająco stawia Was na nogi, to ta książka doda Wam takiego kopa energii. Jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna w odbiorze. Teraz może małe zaskoczenie. Tum, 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 tum. Nikt się tego nie spodziewa i nie jestem pewna, czy to jest dobre, co ja robię, ale Zmierzch. Mi z latem i z wakacjami tak się kojarzy Zmierzch, bo ja ją czytałam właśnie z końcówką lata, lata, lata temu. I to było po prostu coś wspaniałego. Nie wiem, czy jestem gotowa na reread, ale powiem Wam, że kusi bardzo. No chodź. Może się uspokoisz. Hop.
Chodź tutaj. No chodź. Dobrze, będziemy nagrywać z Kiciusiem, bo mój Kiciuś jest jakiś niespokojny, ale nie bijaj pazurków, proszę. Usiądź sobie i sobie siedź. Dobrze. Ale cichutko. Wracając do Zmierzchu, mi wampiry bardzo się kojarzą z latem, zwłaszcza tak właśnie z sierpniem, końcówką lata. No i mam ochotę rozłożyć koc na podwórku i wrócić do tej książki, wrócić do moich nastoletnich lat, takiej nostalgii, kiedy ja tutaj po prostu wzdychałam do Edwarda. Może to nie jest tyle, co ja polecam, co że ta książka mi się kojarzy bardzo z tym okresem. W ogóle dajcie znać, czy czytaliście Zmierzch, czy Wam się podobał, czy nie za bardzo. Ja nie ukrywam, uwielbiałam tą serię całą, przeczytałam od dechy do dechy i te jeszcze takie tomy uzupełniające poza Midnight Sun. Nie wiem, jakie jest polskie tłumaczenie tego tytułu. Kolejną książką, taką na wakacje, uważam, że będzie to właśnie dobre dla fanów, no już, położyłaś się? Dla fanów literatury faktu i reportażu. A co byście myślały? Spotkanie z kobietami z mazowieckich wsi. Bardzo krótki reportaż i myślę, że on na lato będzie idealny, bo nie jest taki bardzo przytłaczający, jak czasami literatura faktu potrafi być, bo są takie, wiecie, książki bomby, że rozwalają Was na milion kawałków. Nie, ta dostarczy Wam sporo wiedzy, może nie aż takiej merytorycznej, ale takiego doświadczenia, tego jak to tam wygląda to życie na wsi, czy wygląda właśnie tak, jak sobie wyobrażamy, czy niekoniecznie. Napisana bardzo w przyjemnym stylu, ja ją polecam słuchać w audiobooku, no bo to są takie właśnie spotkania z kobietami, więc spotkajcie się, posłuchajcie, wypijcie sobie kawkę mrożoną i zobaczcie, jak to tam jest. Wieś bardzo często się nam kojarzy, tak, z wakacjami, przynajmniej ja tak mam. Z tymi polami pszenicy, z tymi stogami siana, krówki, kurki i tak dalej, i tak dalej, tymi porankami na wsi. Także ja uważam, że to jest naprawdę ciekawa pozycja na lato. Teraz chciałabym powiedzieć dosłownie kilka słów o Rdzy, czyli książce mojego życia, Rdza Jakuba Małeckiego. Tutaj też akcja dzieje się na wsi i ona mi bardzo się kojarzy z latem, ta książka. Mimo tego, że ja ją czytałam chyba na przełomie października i listopada, to myślę, że lato dodałoby jej więcej uroku. Chociaż uważam, że w ogóle książki Jakuba Małeckiego w większości wpasują się w każdą porę roku. Tak Rdza jednak jakoś wybija się naprzód i ją ciągnie do tego lata. Mamy historię Szymka, którego rodzice giną w wypadku samochodowym i on jedzie na wieś do swojej babki Tośki, która się nim po prostu opiekuje. I tu jest troszeczkę inna relacja babcia-wnuk niż taka znana nam ze stereotypów.
Jednak tutaj też widać, jak oni się dopełniają i próbują się też odnaleźć w tej nowej sytuacji. Cała historia jest prowadzona nie tylko z perspektywy właśnie Szymka, ale też i Tośki. I ja bardzo tą jej narrację doceniam. Ona wraca wspomnieniami też do czasów wojny. Bardzo jest tutaj dużo takich wspominek i tej rdzy, która w nas siedzi, że jak nas coś już zeżre, gdzieś tam nadgryzie, to to zostaje albo pożera nas jeszcze mocniej, więc naprawdę wspaniała proza zresztą Jakuba Małeckiego. Ze wszystkich książek, które ja czytałam, to uważam, że to jest w ogóle numer 1, the best of the best, wspaniała, polecam, czytajcie Rdzę. Przerwa na kawę! Teraz może zostając w temacie takiej nostalgii troszeczkę, mam niestandardowy tytuł, uważam, na lato, jednak ta pozycja będzie taką bezpieczną do czytania właśnie w lato, a jest to Szklany klosz Sylwii Plath. To jest książka, którą ja też czytałam latem i ona mnie zmiotła z powierzchni ziemi. Ja 2 tygodnie po przeczytaniu nie mogłam dojść do siebie, absolutnie. Jakby byłam taka rozbita, przybita. Te wszystkie emocje i uczucia, jakie nasza główna bohaterka Ester w sobie nosiła, przelały się na mnie w jakiś sposób i ja nie mogłam się ich pozbyć, no tak mi zalazło za skórę. I ja nic, jednocześnie ja nic specjalnego w tej książce nie widziałam. I mijają zaraz 2 lata, odkąd ja ją przeczytałam i ona coraz mocniej w tym moim sercu się zakorzenia. I to jest ten rodzaj historii, który musi w nas dojrzeć. Takie mam wrażenie, przynajmniej tak było ze mną. Ja tutaj potrzebowałam czasu, żeby jakoś to przetrawić, zaakceptować, zrozumieć przede wszystkim. To jest wspaniały kunszt literacki w ogóle Sylwii Plath. Niesamowity zamysł tego, jak młoda dziewczyna wyjeżdża z miasta, by podbijać świat, podbijać Nowy Jork, spełniać swoje marzenia jako redaktorka, bo dostaje staż. Jednak tam nic ją nie cieszy i najpierw mam wrażenie, że ta historia jest podzielona na takie dwie części. Pierwsza jest taka bardzo poznawcza, gdzie my po prostu obserwujemy ją z zewnątrz i jej życie, jak wygląda jej rutyna, czego ona by chciała, a co niekoniecznie. To tak jakbyśmy ją naprawdę poznawali, bo nikt się przed Wami nie otwiera od tak, jak go poznajecie, co nie? Więc tutaj jest ten proces poznawania Ester i później w drugiej części tej książki, ja sobie tak ją dzielę na dwie części, w moim odczuciu po prostu, jest to właśnie część, w której Ester nas wpuszcza do swojej głowy, do swojego wnętrza i pokazuje nam, co się z nią dzieje. I ona nie do końca rozumie, co się z nią dzieje. My chcemy jej pomóc, a nie potrafimy, bo ona jest zamknięta w tym szklanym kloszu. I czuć, że jesteśmy bliżej niej, ale jednocześnie właśnie nie możemy się przebić przez ten szklany klosz i wyciągnąć ją z tego, przez co ona przechodzi. Wspaniała, to jest naprawdę niesamowita książka. Ja zdecydowanie za mało o niej mówię na kanale. Ogromna przykrość. I wiem, że to są książki takie wakacyjne, idealne na lato, a ja tutaj wyjeżdżam z takim grubym kalibrem, który Was, wiecie, przygniecie.
Ale dlaczego na lato? Dlatego, że łatwiej, myślę, będzie Wam się po niej otrząsnąć latem, bo jest dłuższy dzień, mamy słońce, dużo rzeczy do robienia, a jednak jesienią i zimą już tak samo istnie dopada nas taka handra i nostalgia i myślę, że dla niektórych to byłoby już too much, żeby tę książkę jeszcze czytać. Dlatego ja ją polecam czytać właśnie może wiosną i latem. Niesamowita, Sylwia Plath, wspaniała. Teraz książka idealna na lato, bo to jest sezon na truskawki, a lato, czymże jest lato, jak nie sezonem na truskawki, prawda? Książka, którą ja latem też czytałam, urzekła mnie swoim kolorem, okładką i wspaniałymi opiniami w internecie. I ja je podzielam. Niesamowita rzecz, która wyszła spod pióra Marty Dzido i ta proza tutaj jest taka lekka jak piórko i czuć takie jakby muśnięcia na sobie i tej intymności, tej kobiecości, o której my nie jesteśmy tak chętne, żeby mówić, a szkoda. I bardzo się cieszę, że właśnie Marta Dzido pozwoliła wypuścić te wszystkie moje myśli z głowy i przelać je na papier, bo to jest niesamowite, że mimo tego, że wyszło to z jej pióra, to mam wrażenie, że to są takie moje myśli na tym papierze. Bardzo ważna, uważam, książka dla kobiet przede wszystkim, ale nie tylko, która pokazuje, że my też mamy jakieś pragnienia, że intymność jest dla nas ważna, że kobiecość jest dla nas ważna, dlatego ja Wam bardzo polecam i w ogóle dla samego doświadczenia pióra Marty Dzido, bo ze wszystkich książek uważam, że ta jest najlepsza, to tym bardziej bardzo Wam polecam. To jest zbiór opowiadań, bo nie wiem, czy powiedziałam, ale przepiękne. Że teraz zostały ostatnie dwie książki i myślę, o której Wam opowiedzieć i myślę, że zaczniemy sobie od mojego ostatniego odkrycia, czyli Olga Tokarczuk i Empuzjon. Boże, jaka to była wspaniała książka. Jak ja potrzebowałam takiej dobrej prozy, to Wy sobie nie wyobrażacie. To jest cudo. To jest po prostu cudo. Ta książka jest tak złożona, tu jest bardzo dużo filozofii, oniryczności, przemyśleń, tajemnicy, horroru, przyrody, natury. Wszystko tu jest i to jest tak zrobione, że to się wszystko pięknie spaja w jedną całość. To nie są jakieś tam skrawki, o, bo będzie fajnie, jak wrzucę to, to, tamto. Nie, to jest Olga Tokarczuk. Moi drodzy, i ona wie, co robi. Wspaniałe, naprawdę. Oh, ja będę tutaj wzdychać do tej książki jeszcze przez bardzo, bardzo długo. Niesamowita. Nie powiedziałam w ogóle o fabule. Mamy tutaj Wojnicza, naszego głównego bohatera, który wyrusza do Krankenhausu, czyli do sanatorium, tak jakby, ponieważ on tam poniekąd choruje. Sanatorium jest gdzieś tam umiejscowione w górach, w miejscu bardzo takim sprzyjającym osobom chorym i pomagające im wyzdrowieć. No i na dzień dobry tam już jest zgon, samobójstwo, że tak powiem. Nie powiem kogo, żeby tutaj nie psuć Wam zabawy.
No i cóż, nasz Wojnicz tam sobie żyje. Wiemy, że jest jakaś tajemnica, bo co roku w listopadzie mniej więcej zawsze ginie jeden człowiek i od pewnego czasu, zazwyczaj mężczyzna, i od pewnego czasu są to goście Krankenhausu. Więc zaczyna się nam wysnuwać taki lęk poniekąd, wylewa się tam na te pola, na te góry i dlatego też ja tę historię polecam Wam czytać nie tak, wiecie, w szczycie lata, ale w sierpniu. Pod koniec sierpnia, kiedy już powoli wchodzimy w tą jesień, kiedy ta mgła wylewa się już właśnie na te pola, tak jak ten strach tutaj się wylewa z tej książki. Ja czytając tę książkę, ja jestem w ogóle osobą, która bardzo lubi opisy. Nie każdy to lubi, ja uwielbiam, zwłaszcza właśnie opisy przyrody. I ja tutaj mogłam zwęszyć, wiecie, ten wieczorny zapach, poczuć mgłę na swojej skórze, zobaczyć tę poranną rosę, poczuć takie palone ogniska, takiego siana. No, wspaniałe to jest, naprawdę, to było dla mnie takie doświadczenie, to nie było tak, że tylko dla mojej głowy. Ta książka to było niesamowite doświadczenie dla całego mojego ciała, dosłownie, to było niesamowite. Uprzedzam też, że mizoginizm po prostu z tej książki kipi. Wbrew pozorom kręci się poniekąd ta historia wokół kobiet i one są te złe, są te głupie, one nic nie rozumieją, wszędzie trzeba je trzymać za rączkę i wszystko pokazywać, więc mizoginizm tutaj jest naprawdę już level hard, bądźcie na to gotowi. Ale zabawne jest to, że tak naprawdę nie ma tutaj ani jednej kobiety. A jedna, która się pojawia, to zaraz znika. Bardzo ciekawe. Ona długo jeszcze będzie w mojej głowie, ja jeszcze bardzo długo ją będę mielić, także Empuzjon Olgi Tokarczuk, czekajcie, czytajcie, nie czekajcie, tylko czytajcie właśnie. Pozwolę sobie jeszcze powiedzieć o książce, której tutaj fizycznie nie mam, ale też ją czytałam z końcem lata, jakoś 2 lata temu, a jest to Była sobie rzeka Diane Setterfield. Książka, która ma również specjalne miejsce w moim sercu. Niesamowita. Książka, która opowiada o takiej nie gospodzie, no chociaż w sumie tak, to się kręci głównie wokół takiej gospody, ale przede wszystkim wsi w sumie, gdzie mieszkają różne rodziny i pewnego dnia mężczyzna przynosi do tej gospody na swoich rękach dziewczynkę, która nie żyje. Zaczęła się nią opiekować pewna pani, od razu udziela jej pomocy, no i myślą, że no nie da się już nic zrobić, po czym po kilku godzinach dziewczynka się budzi, jak gdyby nigdy nic. No i nagle wiele rodzin właśnie z tej wsi zaczyna sobie rościć do niej prawa, bo gdzieś tam zaginęło dziecko kiedyś, więc to musi być ona i takie, wiecie, różne historie, że nagle ta dziewczynka pasuje do każdej z rodzin i każdy chce ją mieć przy sobie. Książka, która płynie jak taka właśnie tytułowa rzeka. To też jest bardzo przyjemne doświadczenie i też uważam, że to będzie książka bardzo dobra na taki sierpniowy czas.
Kiedy ta właśnie rzeka zaczyna żyć, bo latem mam wrażenie, że te rzeczki sobie płyną, ale one wracają do życia właśnie, mam wrażenie, z końcem lata, jesienią, kiedy właśnie jeszcze niosą na sobie tą całą mgłę. I ta książka taka jest. I ona jest taka owiana tą mgłą, tą tajemnicą, no jest wspaniała. W ogóle styl Diane Setterfield bardzo mnie urzekł. Ja Wam też polecam czytać tę książkę w akompaniamencie muzyki Hoziera. Ja tak czytałam, słuchając jego albumu Wasteland <laughs> Baby i to był po prostu niesamowity duet. Tak jakoś pobudziło to moje doznanie jeszcze z tej książki. Bardzo Wam polecam, Była sobie rzeka. Czytajcie. Zamykamy ten ranking książką mojego życia, moją ukochaną, której tutaj nie mogło zabraknąć i chyba powinnam była ją Wam pokazać jako pierwszą, czyli Daisy Jones and the Six. To jest książka petarda, kobieta petarda, idealna na lato, bo mamy tutaj klimat właśnie Kalifornii lat 70., o ile dobrze pamiętam. Tak, i poznajemy tutaj naszą główną bohaterkę, Daisy Jones, wokalistkę, która łączy siły z zespołem The Six, stąd Daisy Jones and the Six, zing zing, obviously. Mamy tutaj właśnie palmy, plażę, Kalifornię, koncerty, całą kwintesencję lata mamy tutaj zamkniętą, ale to nie jest jakby, wiecie, najważniejsze w tej książce. Tutaj jest wspaniały wątek romantyczny, moim zdaniem, gdzie poznaje się dwójka właściwych ludzi w niewłaściwym czasie. Mamy też pokazaną wspaniałą przemianę bohaterów. No po prostu ja kocham Daisy Jones and the Six. Ja na tym płakałam. Tutaj motywem przewodnim jest też oczywiście muzyka, która jest bardzo bliska mojemu sercu i może stąd takie moje mocne, wiecie, uczucia wobec tej książki. Tutaj mamy nawet piosenki napisane. I one są przepiękne. One są tak piękne i ja wiem, że wychodzi film niedługo. Czy serial, przepraszam, i ja tak się boję. Ja się tak boję, co oni zrobią z tymi piosenkami, żeby oni tego nie skiepścili, bo ja chcę te piosenki pokochać. To jest książka napisana w ogóle w formie wywiadu, nie wiem, czy Wy wiecie, gdzie tutaj kobitka przeprowadza właśnie wywiad z całym zespołem i każdy tutaj się wypowiada i możecie zobaczyć, jak niektóre wydarzenia różnią się z perspektywy różnych osób, jak każdy widział to troszeczkę inaczej albo przeinacza niektóre rzeczy na swoją korzyść. Bardzo ciekawy zabieg właśnie to tutaj jest. No i w ogóle Taylor Jenkins Reid, ona kreuje takie postaci, które są totalnie żywe. Wy to czytacie i macie wrażenie, że oni żyją gdzieś tam w tej Kalifornii, że to naprawdę się wydarzyło. A tak naprawdę to jest fikcja literacka, ale jak dobra! Polecam, kocham Daisy Jones and the Six, czytajcie. Także to są moje słoneczne polecajki, słoneczne, wakacyjne, letnie polecajki. Dajcie znać, czy coś czytaliście i czym byście uzupełnili ten zbiór wakacji tutaj. Czyli mam całe lato i wakacje zamknięte w tych książkach, które Wam bardzo, bardzo polecam.
I to wszystko na dziś, moi mili. Tymczasem ja życzę Wam fantastic dnia i widzimy się w następnych filmach. Pa!
Toppen utav toppen.